Na co ona ma tendencję?
Ona ma tendencję na smażenie kapora, ale coś kurde trzeba jej pomóc. Siemano kocury, witam was w kolejnym odcinku, gdzie będziemy upalać tego oto śmieciuszka. Założymy mu opony rolnicze. Ona coś nie podaje. Może cewka jest nie do końca. O, tu patrz kabel, o, widać.
No takie jest.
Przerwany. O, jest biała, biały punkcik.
Patrz co tu jest. Dziupla. Sklep. Czekaj, które ładniejsze?
Częściami.
Te są ładniejsze.
O, tutaj to przewód, ale przewód taki zawalisty.
Tylko to... No mięciutka, tylko to dobrze wstaw, pa.
Uuu, zawalisty.
A ty co, dzisiaj nudzisz się?
Brak natchnienia do pracy.
Fajnie, też bym chciał tak mieć.
Ciężka praca.
Nie masz natchnienia, nie robisz, ale trzeba robić. Kto tu jest nierobem w tej rodzinie? Widzisz, co to znaczy boska ręka? Mechanika? Tylko podszedłem i już wiedziałem, co jest nie tak. Nie chcę się chwalić, ale to jest talent po prostu, to jest talent. I ciężka praca. Chcesz się nauczyć driftować? Umiesz bączka kręcić? O kurde.
Bo, bączka to ja mogę puścić.
Ha, ha, ha. Driftowałeś kiedyś?
A jak? Maluchem!
Weź B M W trochę zakręć bączka, pokaż jak robisz.
Chcesz ci, żebym ci poroznosił to wszystko?
Dawaj, dawaj, pokaż. Ja jestem ciekaw.
Nie będę jeździł.
Co?
Nie.
Czemu nie? Patrz, i, i, i coraz bliżej, i coraz bliżej B M jest.
Wszyscy chcemy.
Nie będę jeździł, i coraz bliżej, coraz bliżej. O, widzisz, jednak dał się przekonać. Gada, że nie, gada, że nie. Patrz. Na pewniaka, ładuj wolwiaka! O, o kurde! Prawie w smarta chytnął! No i jak jeden dziewięć podaje?
Klawa jego jak cholera.
Dobrze?
Może być.
Ty, ty jednak czasem potrafisz co nieco zakręcić, kurczę. Przy smarcie to chyba blisko było, co?
No, ja wiem. Ty patrzyłeś.
Patrzyłem i chyba było blisko, no.
A zmieścił się?
Zmieścił się.
No ale Smarta mógł liznąć, co?
Mógł trochę, no. Ale to wiesz, szkoda zderzaka. Kickster już liznął.
Ręka na zewnątrz, danie na zimnym maksymalnie, jakby jest wszystko.
Tak, tak. Tak. Kto śledzi naszego Instagrama, to wie, że było coś tam chycnięte. Ty chcesz?
No nie, bo szkoda, bo rozwalę.
Wolwiaka można by było liznąć trochę tyłem, o.
A to szkoda B M-ki.
Jak ty się boisz, to ja spróbuję.
Dawaj, ja mogę przypaździerzyć go.
No gdzieś ile, nie wiem, stąd?
No tyle.
Nie rozpalił chyba, co? Ale chycnąłem.
Nie wiem, staro.
Jak straty?
Jest.
Oto to?
Nic, leży. No.
O człowieku. Brałem się kilka razy i nie potrafiłem trafić. Blisko było, nie? Chcesz ty teraz?
No mogę spróbować.
No to dawaj. Chłop się czai, bo mu kilka kilometrów brakuje. Tylko nie Volvo, a Inkę! Seata pyknął! Ej, kurde! Nawet na... Nie, jest! O, patrz! Tak dosłownie ledwo dotknąłeś. Wydaje mi się, że jest tutaj, zobacz, taki ślad.
Leciutko, pierwsza.
Ale tak bardzo leciutko. Kilometry były.
No i nie jestem przyzwyczajony walić po bandach albo...
Wiem, no jeszcze, jeszcze nieprzyzwyczajony jesteś.
Ja od krawężników jestem z daleko i od takich też jestem daleko, więc...
Jeszcze cię nauczymy, jeszcze masz szansę, ale widać zadatki są, no. To lecimy na jakieś szybsze odcinki, bo tutaj, co, my będziemy się tu kręcić?
Ej, spodobało mi się to. Fajne to jest, podoba mi się.
Dawaj, nie będziemy się kręcić jak gówno w przeręblu, lecimy na jakieś szybsze odcineczki. Patrz, co kupiłem. Po wielu latach yy, ciągania mordą kupiłem w końcu pompkę.
Co to jest?
Za dwa złote chyba, albo...
Chłopie. Inwestycje.
Patrz, masz on off. No.
O, widzisz?
U własnej stacji benzynowej się zrobił. Po dwudziestu latach na YouTubie.
No.
Ale dobrze, dobrze.
Ej, ale sprytne to jest, nie?
No, sprytne, szczerze. Na autohofie w Niemczech można zrobić się.
To żelazny zapas wyciąga.
A jak? Czemu żelazny zapas? Zatankowałem, to wyciągam.
Tak?
No a jak?
A gdzie to, co ja potankowałem?
Oj, to już wylane z dwa lata temu. Ty...
Był pochowane w dziury, wszystko wyjęte.
Jak ty jako człowiek z transportu masz wszystko na diesla, to co ty gadasz, że benzyna? Ty benzynę to ostatni raz zalewałeś dwa lata temu do paralotni, jak latałeś. Albo trzy.
Ty, ale dobrze mieć w zapasie.
O, widzisz? To dlatego mówię ci, że ja wyjeździłem i zatankowałem już dawno swoje. No trzeba to uciąć, bo to zobacz, za wolno leci.
Nie, dobrze, ja tam lejek normalny. O Jezu, no to wziął to tak.
Patrz, o to trzeba uciąć.
O, teraz wir.
No teraz to leci, chłopie.
Fajne odciny mają te cztery gary.
No.
To jest idealny zimowy wojownik.
Bardziej wiosenno-jesienny.
Błotny, błotny.
Błotny, błotny wojownik. A taki ładny był.
Drifterzy, co byście zrobili?
Kolega problem!
O, kolega, e, pakieta zgubiłeś.
Coś więcej się stało?
No, no.
Eee, ćwiarteczka delikatnie tyci tyci chycnięta. W tej ćwiarteczce ona tylko lekko. A co się kopci?
Nie wiem, zagotowałeś się?
A może zaraz się przestanie, co? Czekaj. A może nie? Nie wiem w sumie ty.
Ale na podwórku też już dymiła.
Tak?
No.
No właśnie, no to to nie jest wcale duży problem.
Lekko.
O!
Rozwarstwi się.
I na ślizgi. Ale to się nie trzyma. Pewnie odpadnie za chwilę, ale przynajmniej chociaż na chwilę się trzyma. To, co mogę powiedzieć o tym aucie, to że na pewno jest bardzo odporny na katowanie. Jest jadowity. Ludzie mówią, że te jeden dziewięć to gówno, ale to nieprawda. Zobacz, jak to gówno się trzyma dobrze. To jest gówno, ale bardzo dobrze trzymające się gówno. Ta opona, czuć, że ona na tym błocie nie drze. Tam jak jechałem na liściach, stary, ona w ogóle się nie napędzała, nie?
Miała wiele pytań.
Jak założymy tutaj oponę rolniczą, nie masz co się oszukiwać. Ona będzie miała bardzo ciężko driftować, ale na pewno nie będzie miała problemu z przejeżdżaniem przez błoto, z jeżdżeniem po liściach i tak dalej. Będzie się na pewno lepiej napędzać.
Trzeba to wytestować. Może będzie miała jeszcze driftowy tutaj zajad.
No trze... Zajad? Co to znaczy zajad?
Nie wiem.
Będzie zajadać ziemię.
No.
Eee! Zderzaka nie mamy!
Zgubili pakieta.
A szczerze, co za różnica? Wrócimy po niego.
Chyba nikt nie ukradnie zderzaku z pakietu. O, to jest ogół.
O, tu to zajebiście było.
Ale że on się nie boi, chyba tym gównem zardzewiałem tak jeździ.
O, chłopie.
Ale skubaniec podaje, co?
Chłopie.
Ja pierdzielę, o, o, o!
I dymka puszcza.
Bo to taką spalenizną liśćmi takimi wali.
Grill.
Ale kurna, żeby ona nam się nie zjarała zaraz. Kurde, o co chodzi tutaj? Jedno, co chciałbym powiedzieć o tym aucie, że to auto jest chole... cholernie rajdowe. Cholernie. sto sto dziesięć leciałem, ta B M K w ogóle nie miała pytań. Ale szybko, co?
Hmm? Szybko ja się bałem.
O mnie się bałeś?
Bo ja flashbacki z Wietnamu.
Jaki dobry kolega. Chciałbym, żebyś ty też spróbował tego.
O ten zakręt mogę spróbować.
No to dawaj. On nie ogarnia. Rozumiem to, bo jeszcze chłopak musi się nauczyć, ale to nie było to. Nadal to nie to, co? Chyba ja mocniej robiłem.
No troszeczkę większa prędkość była na pewno.
O właśnie, o właśnie.
Chce, to jednak czasami potrafi. On bystry chłopak, tylko po prostu potrzebuje czasami, wiesz, chwili, żeby sobie przemyśleć. Co ten, co on kurda robi?
To chyba było dobre. Przynajmniej mi się podobało.
Już coraz odważniej lata. On po prostu musi się nauczyć pewnych rzeczy. Dajcie mu chwilę. Może niedługo coś z tego będzie.
Blisko rowu, czy nie? Czy miałem tylko takie odczucie, że dupa poleciała?
Wlecia, wleciałeś pomiędzy. Na pole nie wskoczyłeś, ale pomiędzy poleciał.
Dobra, to nie posianym nie było.
Po, nieposionym.
Nie posiony, maj!
Yy, no?
O, był, był, był posąg.
Co ty gadasz?
Myślałem, że to jakiś beton stoi, nie? Krawężnik, a to zderzak, ktoś go położył tam.
O, sadzę gdzieś na dach czy gdzieś.
Do ręki.
Ten pakiecior. No dobra. O, o, dobra.
Trzymam wariata. O, zderzak za pakietu.
Uuu, zderzek znaleźliśmy, ty, ciekawe skąd się wziął.
To jest,
Dawaj Malczana, porównamy drogę. Jak drogowcy typowi, nie? Muszą dbać o drogi. I do tego celu użyjemy naszego ogóreczka, ale niestety w ostatnim odcinku zepsuł się rozrusznik, więc palimy go po prostu na pych. Widzisz? Jednak co niemiecki sprzęt, to niemiecki. Lubi się kopcić. Jak ona w dzisiejszym odcinku się nie spali, to będzie sukces. Co, źle zbiera? No i zobacz, jak porównane jest, chłopie.
to jest równarka.
Nie widać, nie widać, że coś było w ogóle tutaj jeżdżone w jakikolwiek sposób.
To jest równarka z gminy. Gmina bidna, ale solidna.
Tego nie słyszałem. <laughs> Zadowolony jestem z tego, że kupiliśmy tego Malczana do równania drogi. Ale nie strzelał.
Sanie, sanie odpuścisz.
Dopiero po tym, jak strzelaliśmy z tego, to zaczął, wiesz, kichać.
Głowica może walnięta już.
Może być, no. Mocno jak tatko się tak przechyla, człowieku, jak skręca i się składa, pa.
Składa się.
Tatko, człowieku, minus trzydzieści lat. Nagle dostał. Kaszlak go odmładza. Przypomniały się czasy z kawalerki, co?
Nie. Maluch jak B M K wszędzie.
Temat jest taki, że pomyśleliśmy, po co nam szukać, skoro to już jest. Passat. Z oponami rolniczymi jodłami. I żeby był dowód, że to nie jest zwykła jodła, tylko rolnicza. Traktor. Czyli to jest jodła z traktora. Ta opona <laughs> dobrze się sprawdziła w rajdzie, więc też będziemy musieli to przetestować we właściwościach offroadowych, tak?
I B M K się zesra przy tym obciążeniu.
No tak.
Patrz, jak ryje już jodło.
Ta jodła jest tak ostra, że jak ją teraz trzymam, to aż czuję, jak mnie kuje.
No śpiewa. Żyleta.
Żyleta jest. Można się nią golić, taka ostra. A właśnie, a propos golenia.
Pogolenie.
A propos ostrej opony i golenia, to mamy taką maszynkę Shav dwa. I wiele osób, no nieskromnie mówiąc, mówi nam, że mamy duże jajca z racji tego, jak latamy w terenie. I Shav dwa to idealna sprawa, żeby o te jajca zadbać. Zwłaszcza, że zbliżają się walentynki. A dlaczego tak mówię? Bo Shav dwa to maszynka do miejsc intymnych, która sprawdzi się tam, gdzie potrzebujesz wygody i bezpieczeństwa. Stosuje ona technologię cut free, ograniczającą zacięcia i podrażnienia do minimum. Ale miejsca intymne to nie tylko jaja, ale też brzuch, pachy czy też klata. W goleniu pomoże Wam doświetlająca lampka L E D, zestaw z dwoma nasadkami do różnej długości cięcia oraz ostrze golące na zero. Poza tym Shav dwa jest wodoodporna, więc możesz śmiało wskakiwać pod prysznic i spędzić tam nawet dwie godziny, bo tyle trzyma bateria. Więc jeśli chcecie o siebie zadbać, zwłaszcza przed walentynkami, to wbijcie do linku w opisie i z kodem motokoty dwadzieścia macie maszynkę Shav dwa minus dwadzieścia procent taniej. A przechodząc do oponek. Ona ile? Ze trzy lata, kurde, z tym Passatem tam wros- wrastała. Myślisz, że ze trzy lata?
Ja za młody byłem. To nie pamiętam.
Co młody byłeś? Ty komunię wtedy chyba miałeś, co?
Co, co ty, co ty, co, co, co ty?
A, przepraszam, przepraszam. Widzisz? Ja nie wulkanizator, kurde. I nie wiem. To weź ty zrób, weź ty zrób.
Ja też nie.
Znasz ty się na wulkanizowaniu trochę, co? <laughs> Pytanie, czy w ogóle na tym będzie dało się driftować? Czy może ten tył będzie miał tak dobrą przyczepność, że przód będzie wyciągało?
Na piętnastce będzie bardziej jadowita, będzie pluła jadem.
No.
Co to jest? O. Up.
I patrz, o, patrz.
Poli. Wózek świeżo pomalowany.
W- wózek na niebiesko pomalowany i polio, patrz.
Nie rozumiem tego auta. To jest dupa wózek, w sensie tak dobrze zrobiony i na poli.
No tak, no.
To takiego, taki but z, z gnioka.
No stary. No, przewód tylny też jest w oplocie.
Z Hela?
Tak.
Same pieniądze.
No człowieku, autentycznie ona wyszła za zero złotych, a nawet jeszcze człowieku jest więcej warta, nie? Ona została kupiona za tysiąc dwieście, no.
tysiąc dwieście, z czego felgi tysiąc dwieście kosztują?
Yy, tak, a zawias dwojaka.
Zawieszenie. No i jak same poli, kompletne na tył to chyba osiemset, chyba. A do tego patrz, jeszcze pomalowane i to rozebrane wszystko jest.
No tak, człowieku, normalnie w niebieskim, ładnym, pięknym proszku. Ale jodła. Wyjąłeś te nadkole, to od razu inaczej wygląda niż z tamtej strony. Aż się tego boję, jak to będzie grzebać.
Ty się tego, ty się tego boisz, a Michał się boi to nagrywać.
Najsłuszniejsze obawy to ma Michał w tym wszystkim.
Ty, ja już wtedy się bałem na zwykłej oponie.
No chłopie, tutaj to będzie rzucało takimi głazami, nie?
Ja już mam traumę po Hayabusie.
Dzień dobry.
Dominik przyjechał.
Sprzęta jakiegoś kupił. Kauflander. Domin! Kauflandera kupiłeś?
Co to jest?
Kauflander to jest ten, skuter z Kauflandu. Elo.
Siema.
Domin, jak ci się podoba oponka z traktora?
O, o kurde, ale trak. Od pastucha, nie?
No, ale od traktora, wiesz, ona normalnie to jest opona traktorowa.
Się wygląda.
A urwie półośkę czy nie?
Zając B M K tak.
Myślisz? Nie, no co ty.
Zakład?
Dobra, załóżmy się. Nie, kurde, czekaj, tfu, bo zaraz wygadam. Nigdy nie ukręciłem półośki. Jeśli to dzisiaj się zdarzy, to będę zadowolony.
Ja w tym... Ja w tym roku dwie, także...
A ja ani razu, nigdy w życiu. Patrz, ile było w nadkolu błota.
Waga zbędna.
Więc to jest usprawnienie, bo przynajmniej teraz na budę błoto się nie będzie lepiło.
Chłopie, no trochę sypie.
Sypie? Pokaż! Muszę to z zewnątrz zobaczyć, kurna! Kurna, co jest? Ja pierdzielę, co jest? O kurna!
Patrz, jak to ryje.
Ej, stary! To jest, to jest niesamowite, ty!
Traktor!
Kurna, sypie.
Patrz, jak to wygląda, patrz, jak to porzucane wszędzie jest.
No chłopie, to jest... Jak po ziemi jedziesz, to jest jeszcze tam sypie lekko piaseczkiem.
A jak się walasz, to takie coś.
Ale jak się wpadasz na taką darninę miękką, to człowieku o takie kawałki lecą, nie?
To ładnie zabronowane.
No, chcesz zobaczyć jak, jak ten? Jak sypie? Pokażę ci. Tylko, no, tylko się schować za jakimś drzewem albo coś.
Pokażesz? Dobrze, że kamieni nie ma.
Bardzo duża zaleta, że nie ma kamieni.
Ja bym już uciekał.
Panowie, nie bójcie się! Moje obawy się spełniły. Takie, że będziesz leciał bokiem i że tył będzie miał tyle trakcji, że przód będzie wyciągało. Kręcisz bączki i w pewnym momencie przód tobie do, jedzie do przodu, mimo że masz skręcone koła.
Opony to są z tego, z ciągnika, z dzika.
Z esioka jakiegoś.
Nie, kiedyś były takie na ten, siadałeś na przyczepkę i tu, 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 tu.
Nie jestem w stanie sobie tego wyobrazić po tym, jak to pokazałeś, ale...
No co, dzik?
Taki Harley na przegubie.
Przyczepkę się podcze podczepiało.
Harley.
Na przegubie.
A, u mnie po osiedlu taki jeżdżą. Ty, ale półośki jak na razie wytrzymują. Ja pierdzielę! Ona tak się wcina tą oponą, że mam wrażenie, jakby zaraz miała wydachować. Ja pierdzielę, ej, to jest złoto, złoto.
Najlepsza maszyna.
Zakochałem się.
Te samochody wszystkie w błocie.
O, jest kratka. A raczej pozostałości chyba.
Cezara na ślinę skleisz, będzie dobrze. Jeszcze wystawisz na Allegro za pięć złotych.
Ta, jak flipsy się kleiło na ślinę. Jedziesz?
Chcę.
Ale dawaj na pole. Zaraz sezon trzeba orać.
Tankować. Dobry
Dominik, kiedy się ora pole?
Na wiosnę albo na jesień.
No właśnie.
Zależy.
Zobacz, jaka pogoda jest. Wiosenna. Ja pierdzielę, co jest? Co, co ty kurna robisz?
Błoto aż do środka wpada w oczy.
Ty, ja mam je w buzi, nie?
<laughs> Domi, chciałeś śmiga?
Fu.
Chodź, śmigniesz się. No dawaj, no, tylko nie przywal w nic.
Jakiegoś piono.
Bączka możesz zakręcić jak chcesz.
Tak, po lewej sprzęgło, środek hamulec, prawa gaz.
Dałeś.
Mocy nie ma, mało mocy.
No chłopie, na takiej oponce nie podnosi.
Jak mało. Też tak kiedyś mówiłem, że to ma mało mocy.
No i nauczyłeś się.
Ba no, nie sprzeda technika.
To pognali dalej.
Ale i tak Audi lepsza.
O, nie wsiada do B M W.
Audi lepsze? <laughs> Ja pierdzielę, co tu się dzieje? <laughs> Przecież to jest kurna bez sensu. Bez sensu taki test. Skoro to auto przejechało i nawet nie zapytało.
Grubszego zawodnika trzeba dać.
No grubszego zawodnika trzeba mu dać.
Bo te błotko to chłopie. Co to?
Ale weź w taką pogodę, znajdź gdzieś człowieku błoto. Co to jest?
Nie ma sensu.
Co to jest? Ja myślałem, że ona chociaż się zająknie. Ona człowieku piękną polszczyzną się wypowiedziała. Niemiecczyzną, bo ona jest niemiecka. O, ogień!
Akurat nie nagrałem tego. Drzewo wyrosło?
Ty kurna baranie!
Nie widziałem, kurwa, sorry. <laughs> Serio, nie widziałem.
Ale o co chodzi? Lusterek nie masz czy co?
Nie popatrzyłem się w te, a to jest ustawione pod ciebie i nie widziałem.
Co za burak!
Kurwa, sorry. Wytniemy z mojej. Przepraszam, przepraszam.
Ja no nie mam ci tego za złe, bo to fura za zero złotych, to nie szkoda. Jedyne czego mi szkoda, to że GoPro było akurat z drugiej strony i się nie nagrało i Michał też tego nie nagrał, bo byłby to dowód twojej głupoty. Jeszcze żebyś przywalił tak, że lampa by się tylko zbiła. A ty tak strzeliłeś, że człowieku zobacz, nie dość, że ta świara, to jeszcze tutaj spód się wpierdzielił.
No niechcący, no. No serio ci mówię. Z mojego wozu wytniemy, damy tobie.
Zaraz wyklepiemy.
Na pewno już nie wyklepiesz,
To wyciągniemy z mojego wozu i damy tobie.
Czasami w niego nie dowierzam, kurna. Chociaż też kiedyś tak odwaliłem, że spojrzałem nie w to lusterko i przywaliłem w słupek. No ale kiedyś musiał się nauczyć.
Każdemu się zdarza.
Kurna, nie da się, człowieku, cholera jasna! Autentycznie ta dupa tak mocno trzyma, że nie da się tym latać bokiem. Aspekty wizualne tego wszystkiego to jest okej, ale jeśli chodzi o prowadzenie jazdy i tak dalej, jest masakra, bo tak, przy wyższych prędkościach ciąga na boki.
Strasznie, bałem się jechać.
A ja na trójeczce też taki byłem, lekko miałem pełno. Kolejna sprawa, ona w ogóle nie przyspiesza przez to. Miałeś takie odczucie?
No bo wiesz, jednak nie ma za dużo mocy, nie?
No ale nie chodzi o moc, chodzi bardziej o to, że ta opona nie ma trakcji. To jest w ogóle paradoks.
Ale w porównaniu do tamtej pierwszej, co jeździliśmy rano, no to ma trakcję.
No. No dobra, ale o co mi chodzi? Jedynka, dwójka, to ona cały czas mieli. Ale mi się wydaje, że po prostu ta kostka jest tak wysoka, wgryza się, ale nie ma takiego styku z powierzchnią. No.
Jest trzy i pół bara.
A, trzy i pół bara.
Hmm. Jakby było pół bara, to może była atrakcyjna.
No. Kurde, no. Faktycznie. Nie przemyślałem tego.
A może pod skosem? Opa.
Obawiam się, że może być tak jak z tym, jak z Matizem. Ciężko będzie miało wyjechać to gówno stąd. Wasze powietrze upuścimy, dawaj. dziesięć sekund.
osiem, dziewięć, dziesięć.
Dobra, ale słuchaj, musicie we dwóch pchać.
Tak.
I to jest to właśnie, o czym mówiłem. Prawie się udało wyjechać, zobacz, już byliśmy tam w stawie, ale wyjechaliśmy prawie tutaj i niestety nie podołało, bo zaczęło się grzebać. I spuściliśmy powietrza, a i tak się zagrzebało.
Bo ona jest za niska, ona wisi zawsze.
Co za szajse. W takim razie czekamy na rescue. Jedzie wybawca, przyjechał. Syn marnotrawny. Targaj lamuskę.
Brawo, boss!
Ale to jest potęga takiej kopary. A wiesz, co jest potęgą?
Maluch z ściągarką.
Nie ma sensu wjeżdżać w dziury, bo to nic nie da, bo się zawiesi. Mimo że ma zawieszenie z trzy zero diesla. To jest naprawdę wysokie zawieszenie. Ale myślę, że przez tamte gałęzie może przejechać. Także jedziemy tam przejechać.
Bez takich!
<laughs> Ale zrobiłem, ja pierdzielę! O to wbiłem gówno! Nie wiem. Dobra, nie ma co męczyć jej. Ona pokazała swoją wartość dzisiaj. Zostawcie subskrypcję na naszym kanale. A my prosimy was o łapeczkę w górę. Zostawcie ją, żeby ten film poleciał dalej, żeby ludzie zobaczyli, że opona rolnicza w osobóweczce też dobrze się sprawdza. Pozdrawiam was, widzowie. Elo.